Ostatnia walka dzisiejszych finałów. Kategoria plus 91 kg. Prawdziwi mężczyźni. Jest to najcięższa kategoria. W boksie amatorskim. A rękawicą Patryk Brzeski. Nowy Dwór Mazowiecki, Narożnik Czerwony. I Marcin Jerzyk Rekowski, PKB Poznań, Narożnik Niebieski. I drugi zawodnik ostatniego finału reprezentant klubu PKB Poznań Marcin Jerzyk Rekowski. Marcin Rekowski Sędzią ringowym ostatniego finału jest sędzia klasy Aiba pan. Milczarek. Sławomil Milczarek. Okręgowy Związek Bokserski w Łodzi. Zajemne czarowanie się lewą ręką. Rekowski spróbował zadać cios na dół. Odpowiedzią było brzeskiego, a na górę. Niemniej jednak jak na razie ani jeden z ciosów wyprowadzonych nie doszedł celu. Są to raczej takie dotknięcia, które nie powiodują jakiegoś zagrożenia dla przeciwnika. No, piękna próba prawy prosty Brzeskiego, jednak nie dochodzi w dalszym ciągu celu. Kolejny atak Brzeskiego bez efektu punktowego. Spokojny pojedynek. Aktywniejszym zawodnikiem na pewno jest Brze Brzeski. Jednak nie może na tyle skrócić dystansu, aby trafić. Jakimś mocnym uderzeniem swojego rywala, no, próbuje wykorzystać sytuację w narożniku zawodnik PKB Poznań. Niemniej jednak odchodzi od tego zamiaru i Brzeski próbuje. No wydaje mi się zbyt długie to czarowanie, pozorowanie pojedynku i sędzia Milczarek tutaj powinien. Jednak zwrócić uwagę zawodnikom, aby zadawali ciosy. Na no pierwszy chyba cios celny w tym. kategorii gdzie 49 kg a nie w wadze plus 91 kg. Koniec pierwszego starcia. Można było się spodziewać bardziej kontaktowego pojedynku, niemniej jednak pierwsza runda naprawdę bezbarwna. Przed nami Patryk Brzeski, urodzony w 1990 roku. Toczy dzisiaj swój 53. pojedynek. Do tej pory wygrał ich 46, a jego trenerem jest Waldemar Wierzbiewski. Reprezentuje barwy klubu Nowy Dwór Mazowiecki. Prezes Jerzy Rybicki uważnie przygląda się finałom, jak również prezes Zdzisław Nowak, ale już przechodzimy do ringu, gdzie rozpoczęła się druga runda dwóch gladiatorów, najcięższych zawodników w tym finale. Bardzo szybkie akcje, no niestety, ale nie ma tego, co w boksie jest solą, czyli mocnych uderzeń kontaktowych akcji. Prawy prosty w wykonaniu Jerzyka. Doszedł celu. I kolejny przestój w tym pojedynku. Obustronne balansy. Bardzo bojaźliwe. Ciosy wyprowadzane. Noc tutaj. Erekowski trafił prawym prostym. wyprosty pomiędzy rękawicami Rekowskiego dochodzi celu. No w końcówce tej drugiej rundy Rekowski zadał jednak kilka tych celnych ciosów, nie robiąc żadnej krzywdy swojemu przeciwnikowi. Tą stratę stara się odrobić Brzeski, jednak Gong przerywa jego akcję i naprawdę minimalna przewaga Punktowa, wydaje mi się być po stronie zawodnika PKB Poznań. Stanisław Wąsowski, trener Hetmana Białystok stara się zmobilizować do aktywniejszego boksowania. Reprezentanta klubu z Nowego Dworu Mazowieckiego. Zobaczymy, jaki efekt to przyniesie w rundzie trzeciej. na początek, naprawdę bardzo dobry efekt lewy mocny sierp wylądował na szczęce Rekowskiego który teraz tam ciosami prostymi chce powstrzymać rozpędzonego przeciwnika kolejny sierp ale tym razem niecielny, niecelny niecelny Ostygnął zapał Brzeskiego. Rekowski wrócił do kontrolowania pojedynku. Zaakcentował to wyprowadzeniem celnego lewego prostego. Teraz dwa ciosy. Lewy, prawy sierp. I lewy prosty Rekowskiego z kolei trafia. Brzeski stara się zrewanżować. wyprosty. No, można powiedzieć wystrzelał się Brzeski z początkiem rundy. Teraz jest systematycznie obijany przez Rekowskiego. No najlepsza chyba runda z tego pojedynku to właśnie ta trzecia runda. Dalej bardzo szybkie akcje. Niemniej jednak te ciosy już tam mają jakąś swoją wymowę. Kolejny prawy Rekowskiego, teraz naprawdę przepiękny był ten prawy, który idealnie trafił Brzeskiego, lewy sierp. Wyprosty prosty na zakończenie. I trzecia runda dla zawodnika PKB Poznań. Widać zadowolenie na twarzach trenerów Kałużnego i Nowaka. Jak również zadowolony ze swojej postawy jest Marcin Jerzy Grekowski, klub PKB Poznań. Patryk Brzeski, troszeczkę mniej zadowolony ze swojej postawy. Czuje, że chyba ten występ do najlepszych nie należał. I za moment ogłoszenie werdyktu. Wszyscy uśmiechnięci łącznie z sędzią ringowym tego pojedynku, którym był Sławo Mil Milczarek. Mistrzem Polski w kategorii plus 91 kg jest zwyciężając jednogłośnie na punkty Marcin Jerzy Grekowski Klub PKB Poznań. A przed nami szczęśliwy zawodnik PKB Poznań Marcin Jerzy Rekowski. W kategorii wagowej plus 91 kg właśnie. Przed Państwem triumfator tej kategorii Marcin Jerzyk, Rekowski Klub PKB Poznań. A brązowymi medalistami tej kategorii wagowej zostali Arkadiusz Toborek, Mosir Mysłowice oraz Marcin Śnitko, Tygrys Elbląg. Mistrzem Polski zostaje Patryk Brzeski, Nowy Dwór Mazowiecki. Natomiast mistrzem Polski zostaje Marcin Rekowski, klub PKB Poznań. I to już wszystko, co mieliśmy do przekazania Państwu w dzisiejszym dniu. Dziękujemy za spędzone z nami cztery dni. Zapraszamy na stronę boxer.org. Będzie można tam na pewno zobaczyć ciekawe wywiady, opinie fachowców na temat organizowanych mistrzostw. A przypomnę, brało w nich udział 82 zawodników. Z 35 klubów stoczono łącznie 72 pojedynki. A pozdrawiam wszystkich i dziękuję za uwagę Włodzimierz Kromka.